Witajcie w następnym odcinku Let's Playa z The Sims 2 pełna kolekcja. A Jana z Joachimem jeszcze śpią, ale zaraz się obudzą. Jest 4:00 rano. Ktoś z was, ale nie pamiętam niku, chciał, żebym wam pokazała wspomnienia. Więc proszę bardzo. Tutaj oczywiście zaczynamy od tajemniczych simów, tak każdy sim ma stworzony przez nas. Później Arianna idzie na studia, spotyka się z tymi ludźmi. Taki skrót informacji wszystkich odcinków do tej pory. Tak. Gaweł. Ale trochę to zajmie, wiecie? <laughs> Tak, pierwszy raz. O, to pamiętam dobrze. Jak dostałaś warunek. Nie wiem, czy jest sens pokazywać te spotkania wszystkich simów, bo ich jest dużo. Może to ominę. Tutaj randka z profesorem, tak? Tak, tak. <laughs> Co tam jeszcze mamy? Zobaczyć pierwszy śnieg, tak. Później był Adolf, o, pierwsza zdrada. <laughs> Pierwsze przyłapanie na zdradzie.
Latsobiko Mago.
Tak. Profesor Szymon. Mhm. Będzie można sobie policzyć to wszystko. <laughs> Tak, później ten Smurf. Tu jeszcze? Aha, trzech przyjaciół, bo Adolf został przyjacielem. Później Joachim. Mhm. Dobra, to dalej co mamy? Tak po kolei będziemy szli. Tak, okradli mnie. To też pamiętam. <laughs> A czekajcie, to jeszcze Florian. Dobra, dobra. Zyskałam dobrą reputację, tak. Ciekawe. 5 najlepszych przyjaciół ci się udało zdobyć. Mirosław Landgraf, o tak, to też pamiętam dobrze. Mhm. Tak, później Piotr. Dobrze. Co tu jeszcze? Ukończony drugi rok studiów dopiero. Rządzę w akademiku. Mhm. Omdlenie. Kiedy ty omdlałaś, to nie pamiętam. <laughs> No, sporo tego, powiem wam szczerze.
Nash.
Tak. Ale zawsze to samo, no nie? Nic nowego. <laughs> Zmieniła się moja aspiracja. No, 2 razy. Ukończony trzeci rok studiów. Udało mi się zarobić 5000 simoleonów.
Clear.
Co tam jeszcze? Mhm. Tak, 10. <laughs> Brawo. Co tam zdobyłaś? Aha, dyplom, dobrze. Jadę na wycieczkę, tak, to już niedawne wspomnienia. Uczę się tańca, klepańca. No. Wyjazd na wakacje w górach, no i tyle. Zaraz, co robisz? Już się tam pobawiałaś, tak, stoisz przed telewizorem. Pogadaj z kimś. Albo posprzątaj tu, o. To będzie dobry pomysł. <laughs> Ojej, co to? Osiągnąć maksymalny entuzjazm wobec gier. Najpierw się logiki naucz, dobra? Dobra, teraz Joachim, choć on ma... No, też ma sporo, ale nie ma aż tak dużo. Tak, tu od tajemniczych simów zaczynamy. Stypendium. Śnieg. Co tu jest? Ktoś wywrócił na mnie tacę z jedzeniem? Tego nie pamiętam. Tak, 2 razy robak. Aha. Tak, studia artystyczne. Dwóch najlepszych, bo Laura była twoją przyjaciółką. No jest dalej. Drugi rok studiów. Co tam jeszcze? Tak, pierwsza randka i tak dalej. 5000 simoleonów. Świetna randka. O fuj, robactwo. <laughs> Genialne gry. Tu już zaręczyny. Dobra reputacja. Tak, najwyższe wyróżnienie. Jadę na wycieczkę. Taniec klepaniec i znowu wycieczki i wyjazd na wakacje w górach. Super. Co tam Arianna robiła? Czekaj. Nie, nie wypędź. Podziwiaj. Czekaj, to ci mogę zaznaczyć. Nie, nie tak. Kurde. <laughs>
Oh.
Co tam?
Anubu!
<laughs> Ojeju. Łaskotki. Coraz bardziej go denerwujesz.
Ligo, kifolo badaba, nishkoro
Podziwiaj i nie wiem. Kocie ruchy.
Kula jizota.
Dobra, bo jeszcze mamy coś zrobić innego.
Polina
Zobaczycie co?
Tibavala. Viva.
Three. Cavaloda.
Dobra, myślę, że już to załatwisz. Nie ma na co czekać. Gdzie to jest? Tak, podyplomowe przyjęcie urządź. Gest dudnienie w piersi. Dobra. Co? Tylko dwóch? Chyba was głowa boli. O, Poltka zaproś, strzałkę zaproś. I osobno jeszcze zaprosisz ludzi.
Oh, Shikaza, Kabalamu Kitakala. Balamu.
Tak, przebierz się ładnie. <laughs> Ej, zaraz. Sim.
Jamosta. Flashun?
No. Będziemy czekać 100 lat teraz. Czekaj, czekaj chwilę. Tych dwóch mamy zaproszonych. Szymon, tak. Zaproś go.
Oh, Klabavoja.
Tak, już mam wszystko przygotowane.
Likanlina.
Może zejdź tu na dół. O, już przyszli. <laughs> Okej, są zaproszeni, nie trzeba ich specjalnie zapraszać. Czekaj, nie, nie, nie. Anuluj. Czekaj chwilę. Zadzwoń sim, zadzwoń sim i 100 razy, żeby dłużej przyszło. <laughs> To będzie ciekawe. Tak, landgrab.
Govramabal Niklopus.
Dużo ci brakuje? Czekaj. Kurde, no. No, <laughs> teraz. No możesz iść przed komputer, jak tak bardzo chcesz. Czekajcie, czekajcie, czekajcie chwilę. Tak, zaproś. Idź sobie pograj.
Nashtoka.
O, przyjdzie. Kogo tam jeszcze? Stop, stop. Kurde, <laughs> nie zdążyłam. Dobra, jego też. Może przyjdzie, nie wiem.
Slavuska. Klambodokora. Huh?
No, przyjdzie.
Shalom.
Dobra, może już wystarczy ich. <laughs> Dobra, jeszcze jedna osoba. Dobra, ten niech będzie. Zaproś, tak.
Boja.
Nudy, nudy.
Likan.
Tak, przychodź sobie. Napij się, przygotuj.
Shumi.
A przygotuj. Mieszane?
Ah, Ranu.
Niech przychodzą, Basia Świeczka. Niech przychodzą ludzie. Wynieś śmieci. Zostaw to, miałeś tu grać sobie. Idź sobie pograj. Komputer. Wygrać zawody dla graczy. Będziesz grał dziś cały dzień. <laughs> Słońce, muszę uciekać, tak. Z wampirem chciał przyjść. Zostaw go, jejku. Przygotowałaś? Przygotowałaś. No to teraz nalej. <laughs> No, jesteś zaproszony. Czekajcie, jak to zrobić tak sprytnie?
Zibotosi.
Ci. <laughs> Ci jedzą <laughs> chipsy i soczek jakiś, jeju. Ej, dobra. Zaraz chwila, muszę <laughs> pomyśleć. Co by tu zrobić? Nie. A czekaj, zaproś jeszcze tego Marceliego. Marcela, czy jak mu tam. Tak, zaproś. <laughs> Tylko wyjdź sobie z nim na słońce. <laughs> To jeszcze mogłaś robić? Kopnij świt. Nie, dobra. <laughs> No, co ci się tak znudziło? Dobra, rób co chcesz tam. Zostaw ten śmietnik, jejku. Co się tak śmieciarkę bawisz? Martw się. Czekaj chwilę. Nie, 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 idź stąd. Chwila. Gdzie leziesz? Łaskotki, dobra, niech wiedzie. Czekajcie. Się tutaj zrobiło zbiorowisko. <laughs> Chciałam co innego prosić. No szybko, bo mi czas minie.
Poluska.
Kurde, ten stoi w drzwiach.
Kilo Labanova.
No, o, dobra. Tak, żeby nikt nie widział na razie. Czekajcie, nikt nie widzi. Miłość 30 simów. A tu 20 kochanków chciałaś. Co za ludzie. Dobra, gdzie jest ten landgrab cały?
Nie wiem gdzie. To mi się strasznie nudzi. Idź tu coś zjeść na przykład. Czekajcie, bo muszę znaleźć Landgrawa. Gdzie on jest? Nie widzę go, jestem ślepa. Dobra, to nieważne. Zaproś sobie jego. <laughs> Idź. Gdzie jest zaproś? Tak, zaproś. A muzyki nie włączyliśmy w ogóle. Fajnie. Co ty tam robisz? A, czyści prysznic. Czemu ty mnie dziś nie słuchasz? Miałeś tu zjeść. Aha, bo... Otwórz te drzwi. <laughs> Szybko. Teraz tu się połóż. Szybko, bo mamy mało czasu. Gdzie jest ten cały Marceli? <laughs> Teraz jego nie znajdę. A tu jest. Bońki puszczo. Szybko, raz, dwa. Bo ja chcę się już wynieść z tego akademika. <laughs> Jestem ciekawa, co się stanie teraz. <laughs> To w ogóle nie jest impreza. <laughs> Zobaczymy. Czy ktoś się obruszy, czy nie? Dobra zabawa. Nie wątpię. Zaraz się zamieni w katastrofę.
Ziptu. Chapol.
No głupi. <laughs> Dobra, to nie. To zaproś sobie tego. A nie, bo on nie jest. Czekaj, zaproś go. Tak, zaproś. <laughs> Szybko, 30 sekund. O nie, ten Bolesław tu musiał przyjść. Tak, tak, tak. Nie, żadnych ćwiczeń. Szybko. Nie zdążę i co będzie?
Puka. Your glage.
Idź stąd, <laughs> Bolesław. <laughs> Nie przeszkadzaj.
Wamba.
<laughs> Szybko. Nie mamy czasu. O. Nie. <laughs> Jak zwykle moje plany legły w gruzach. A teraz?
Yomanuchi?
O! <laughs> O to mi chodziło. Żeby się wszyscy obruszyli. <laughs> No. <laughs> Ten drgawek dostał. <laughs> O no, nie mogę z tego. Nie mogę. <laughs> Się z tyłka sobie telefon wyciąga. Dzwoni do niej barmanka, czy kelnerka, czy ktokolwiek. Ojeju. Sorry, nie mogę z tego. O ja. Wygrać zawody dla graczy.
Shama Kuchal. Luki?
Dobra, już się uspokajam.
Nico Lola.
Arianna, idź. Idź tu. Teraz mnie będą boleć policzki. A ten sobie tańczył najlepsze. Spoko. Zabawiania kogoś. No i tak zostali. Mieli już iść, a zostali. <laughs> Mój komputer. <laughs> Nie twój. Dobra, ty się umyj i idź jeść. Normalnie masakra.
Sula Gorn, Vadasula
Nie, dobra, nie ma sensu zaczynać obrazu. Nikt nie pije soku. Drinków też nikt nie tknął. Widać, że to nie impreza. Dobra, przyspieszymy to. Ojeju. A z innym simem? A jak to mam zrobić? Czekaj, czekaj. To z Szymonem Brzuską chyba gra, tak? A, weź udział w zawod. Co ty poszłaś spać? No chyba cię głowa boli, naprawdę. Weź udział w tych zawodach, to przegrasz. Tak, w piżamie. Aha, dobrze.
I powiedzcie mi, kiedy się te zawody skończą. Będą tak grać do północy chyba. Arianna się już znudziła, widzę. <clears throat> Nie, zostaw, idź już.
Tikasho.
W cholerę.
Show.
No ty. W piżamie sobie chodzisz, to sobie chodź. No kiedy to skończycie? No jeju. Kto tu jeszcze został tak ogólnie? Co ona tu robi? Nie było zlewu nigdy?
Linova. Piccolo Pliga.
No dobra.
Shabu.
Dobra, to nie. Tylko ten Marceli się chyba nie obraził. Możemy sprawdzić zresztą, gdzie on jest. On też jakiś nieobrażony. Dziwne. <laughs> Ileż można grać w tę grę? Przecież to nie była długa gra. Będziemy kończyć już, bo masakra. Co się dziś działo? <laughs> Profesorek sobie wywija w najlepsze. To dziwne, że oni idą do umywalki myć te naczynia. Zawsze tak robili. Nie wiem. Ona już chce iść spać. Dobra, wiesz co? Nie idź spać. Dobra tam, no już przestań. Tak, wróć sobie do otoczenia, bo już mam cię dość. Idź stąd. <laughs> Zmykaj. Witam mnie, witam mnie. <laughs> I do zobaczenia. A tak, bo on się chciał pożegnać. Niby. Wróć, bo już nabroiłaś dziś wystarczająco dużo.
Couple of more takala.
Teraz, gdy Arianna ma już upragniony dyplom uczelni, pora wrócić do otoczenia domowego. W otoczeniu domowym Arianna może wprowadzić się na nową parcelę albo do istniejącego domu. Czy Arianna ma już na zawsze pożegnać się ze studenckim życiem? Zdąży jeszcze urządzić podyplomową balangę. Już była. Więc niech już stąd wyjeżdża. <laughs> To trwa bez końca, coś mi się tak wydaje. O, zmieniły mu się. Laura.
O, przyjechała taksówka.
Tuka.
O rany, w coś ty się ubrała. Nie wnikam. I to jeszcze na bosaka. Aha, ty idziesz ją pożegnać.
Ha, Borshna.
No tak, o czym Arianna może myśleć. Tak, idź spać. Nie, ty też pojedziesz. Tylko będę musiała tutaj... Tu sobie idź. Będę musiała tu coś porobić jeszcze. Zobaczyć grad, tak? No, wiecie. Pa, pa. <laughs> Dobrze. Zobaczymy w następnym odcinku. No. Tak, czytaj gazetę. Możesz jeszcze wziąć prysznic. Chociaż już brałeś dzisiaj, ale spoko. No, a ja się z wami pożegnam. Na ten czas. 15 godzin. Ale nie, już sobie... Już się pożegnasz z tym studenckim życiem nareszcie i wrócimy do otoczenia domowego. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!